Pamiętacie ten film? Słodkie życie? Czy jakoś tak? O znudzonym gościu życiem. To właśnie z tego, z tego balkonu go kręcili.
Però ci sta, se nasci così eh...
Dali mi nowy telefon, będę wam spamował filmami z Rzymu, z Milano i z Palermo.
Oh, maybe, right? That's what ours was.
Hej, ty to jesteś z Polski czy z Włoch? Bo ja nie wiem, jak z tobą gadać. Albo ty przyjeżdżasz do Polski, czy wracasz do Polski? Czy wracasz do Rzymu? Zastanów się. Tak ludzie piszą.